Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Bieda Enduro. Zaczynamy składać silnik. Ten karter, gdzie był spawany, trochę trzeba było kartery podratować. Tutaj specjalnym klejem ładnie podkleiliśmy. To zobaczcie, jaki jest efekt. Nawet nie widać, że było klejone. Korbowód wymieniony, wycentrowany. Tutaj są pozostałości po starym. Mniejszy luz jest zdecydowanie. Tłok zamówiliśmy Vertexa. Już Wam mówię, jaka selekcja. Jest to selekcja B, wymiar 66-35. Wszystkie pozostałe łożyska od skrzyni są w bardzo dobrym stanie, płynnie chodzą, nic się tutaj niepokojącego z nimi nie dzieje. Wymienimy tylko to jedno. Zobaczcie, tutaj jest przegrzane, ktoś spawał z tej strony i to łożysko złapało. Nic na szczęście się tutaj nie wyrobiło na skrzyni, na tych wałkach, wszystko dobrze tutaj pracuje. Ten simmering był tutaj uszkodzony i nie wiem, czy jakoś mogła się tutaj dostawać woda, płyn chłodzący. Bo zobaczcie, to łożysko wału widać, że złapało, tutaj miało kontakt z wodą, przyrdzewiało. I na wale ślady wody, rdzy też widać. Jest też druga opcja, że YZ mogła zassać wody, mógł ją ktoś utopić i napiła się wody. Nie wiem, co to jeszcze mogłoby być, ale wszystkie łożyska wiadomo, od wału wymienimy. Uszczelniacze, zestaw uszczelek, wszystkich gumek, podkładek, wszystko będzie wymienione. YZ też pewnie pamiętacie, na niektórych filmikach dość mocno kopciła, zwłaszcza tam na torze w Ziębicach, więc wydaje mi się, że gdzieś tutaj płyn, woda się dostawała. Że gdzieś tutaj płyn chłodniczy mógł się dostawać. Kartery wyczyszczone, nie ma co się napinać, że brudne. To jest taki nalot, tutaj nic, żadnych okruchów, żadnego błota już nie ma. Miały trafić do hydroblastingu, ale czas mocno ograniczony, więc muszę to teraz w tym tygodniu poskładać, żeby w weekend już coś zacząć jeździć. Jakbym to wysłał, to wszystko by się znacznie wydłużyło. Szkoda, bo fajnie zawór został wyczyszczony pod wysokim ciśnieniem, ale wszystko sobie tutaj ogarnę to czyszczenie sam. Ogólnie bym to wysłał, no ale te kartery trzeba było ratować. Skleić je i tutaj zrobić otwór okrągły, żeby uszczelniacz ładnie wszedł, bo też coś było kombinowane i pewnie by przeciekał. I łożysko wyciągnięte. Nie mam tego specjalnego ściągacza do łożysk wewnętrznych, więc łożyska wału ściągnęliśmy, zrobiliśmy sobie taki o specjalny. Tutaj tak wygląda, można łożyska fajnie ściągać. A to łożysko od skrzyni ściągnęliśmy za pomocą takiego ściągacza.
Czyściwo różnej granulacji i przed montażem silnik jeszcze trochę wyczyścimy.